Jedna kwestia jest taka, że ewidentnie przy KPO chodziło o zmianę rządu. I o nic więcej. No, nowy rząd przede wszystkim jedzie na rozliczaniu PiS, a nawet bardziej na tworzeniu takiej atmosfery. W zdecydowanej większości te komisje to jest po prostu teatr, którego wynik i tak jest doskonale znany. PiS bardzo źle traktował sprawy prywatności obywateli, bardzo powiększył kompetencje inwigilacyjne różnych służb. To jest sprawa zdecydowanie niedoceniana. Czyli okazuje się, że ta lista to po prostu takie robienie wyborców w bambuko. To jest bardzo tajemnicza sytuacja, której, jak sądzę, my nie do końca możemy ją przeniknąć.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl, program Raport Gońca z Państwem i ze mną na łączach redaktor Łukasz Warzecha do Rzeczy. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie redaktorze, no biorąc pod uwagę ten temat, który jest chyba najgłośniejszy nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie w związku z protestami, które się przelały w różnych krajach, z różnymi postulatami, natomiast jest jeden wspólny sprzeciw wobec Zielonego Ładu rolników europejskich, polskich również, no i w zależności od kraju też czasami importu różnych produktów rolno-spożywczych. Jak pan podchodzi do tej sytuacji? No bo mieliśmy teraz w Polsce praktycznie, można powiedzieć, to apogeum, a jeszcze 7 marca zapowiadany jest kolejny strajk.
Z całą pewnością to nie jest koniec, dlatego że te ustępstwa dosyć kosmetyczne, które Komisja Europejska teoretycznie zapowiedziała, no one właśnie są kosmetyczne. A trzeba wiedzieć, że rolnicy dzisiaj to jest bardzo nowoczesna grupa zawodowa i ja też z pewnym rozbawieniem obserwuję te pogardliwe komentarze ze strony mieszkańców miast, zwłaszcza tych, którzy sprzyjają obecnej koalicji, którzy tam mówią, o, wieśniaki wyszły protestować. No to ja bym polecał takiemu komuś, żeby się przejechał do takiego nowoczesnego gospodarstwa rolnego i zobaczył, jak ten w cudzysłowie wieśniak pracuje, bo to są naprawdę bardzo nowocześni przedsiębiorcy rolni. Polska pod tym względem nie ustępuje Zachodowi. Polskie gospodarstwa rolne nowoczesne to są takie same gospodarstwa jak niemieckie czy holenderskie, chociaż produkują żywność moim zdaniem częściej wyższej jakości. I ci ludzie doskonale wiedzą, jakie są regulacje prawne, które ich dotyczą. Dlatego oni też rozumieją, co ich czeka. I trzeba na te protesty spojrzeć w takiej szerszej perspektywie. Rolnicy rozumieją, że Zielony Ład, tak jak on został sformatowany, ma na celu, albo nie wiem, czy to jest cel świadomy, no to jest do odrębnej dyskusji, ale na pewno będzie skutkował po prostu wygaszeniem europejskiego rolnictwa. Ono by zostało w postaci szczątkowej, jako rolnictwo dla hobbystów, rolnictwo, gdzie produkty kosztowałyby ogromne pieniądze, byłyby pewnie dostępne w jakichś specjalnych sklepach.
Natomiast cała reszta żywności, tej, która dzisiaj jest produkowana masowo w Unii Europejskiej, musiałaby być importowana. I rolnicy doskonale tę konsekwencję rozumieją. Tutaj żadne kosmetyczne zmiany typu obniżenie progu ograniczenia nawożenia upraw na przykład, albo zmniejszenie wymogu ugorowania z 10% na nie wiem, 5% czy 2% upraw. To są szczegóły. To w ogóle nie zmienia zasadniczego kierunku, dlatego te protesty będą nadal trwały.
To jeżeli chodzi o to, uważa pan, że jeszcze na takim polskim gruncie rząd Donalda Tuska zacznie taką poważną rozmowę z rolnikami, no bo wczoraj mieli okazję porozmawiać z Szymonem Hołownią. Natomiast no, umówmy się, no, taka rozmowa to tak jak na przykład my tutaj rozmawiamy, tak, czy ktokolwiek inny na ulicy by porozmawiał, no bo marszałek Sejmu nie może sam podjąć żadnych decyzji, nie jest też szefem rządu, a na razie pakietu rozwiązań nie przedstawiono.
No po pierwsze, to trzeba uznać, że to była kurtuazyjna rozmowa. Po drugie, Szymon Hołownia kompletnie nie rozumie wsi, on się na tym zupełnie nie zna, nie ma o tym pojęcia. To znaczy, ja nie wiem też, jaki był cel rolników, żeby z panem marszałkiem rozmawiać. Oni powinni raczej pójść na ulicę Klonową, tam gdzie siedzi minister obrony i jednocześnie prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz, i powinni się raczej domagać rozmowy z ministrem obrony, przy czym nie jako z ministrem obrony, chociaż można powiedzieć, że bezpieczeństwo żywnościowe też tutaj ma coś do rzeczy, jeżeli chodzi o obronność Polski, ale jako właśnie z prezesem PSL-u, dlatego że ja mam takie wrażenie, że to właśnie PSL jest w tej sytuacji najbardziej stratny przez swoją bierność. Oczywiście wiceprzewodniczący PSL-u, wiceprezes PSL-u, pan Siekierski, jest ministrem rolnictwa, natomiast jego działania są niesatysfakcjonujące dla rolników i tak najbardziej widać pana Kołodziejczaka, który nie jest z PSL-u, natomiast pan Władysław Kosiniak-Kamysz no kompletnie w tej sprawie nie istnieje, a przecież to on teoretycznie miał reprezentować interesy rolników w tym rządzie. Więc jeżeli do kogokolwiek byłby tu sens iść, to ja bym doradzał, żeby właśnie próbowali na takie spotkanie ściągnąć jako prezesa partii koalicyjnej Władysława Kosiniaka-Kamysza. Natomiast też nie miejmy złudzeń, ta sprawa, jeżeli chodzi o Zielony Ład, jest do rozwiązania, jest problemem dla rolników, dla wszystkich obywateli, to też podkreślam, dla wszystkich, nie tylko dla rolników, w całej Europie i dlatego ona tylko na poziomie europejskim może być rozwiązana. W tej chwili elity, zwłaszcza urzędnicy komisji, którzy zaprojektowali Zielony Ład, a także ci europosłowie, którzy za nim stoją, Boją się wyniku najbliższych wyborów do Parlamentu Europejskiego i dlatego boją się też tych rolniczych protestów. Natomiast to oni za to odpowiadają. I tutaj można by powiedzieć, podobnie zresztą jak w przypadku postulatów dotyczących ograniczenia importu z Ukrainy, można by powiedzieć do pana premiera Donalda Tuska: panie premierze, skoro podobno ma pan tak świetne kontakty w Brukseli, skoro podobno Polska odzyskała pozycję pod pańskim przywództwem, no to proszę zadziałać tymi kontaktami i spowodować, żeby przynajmniej w tej bardziej doraźnej sprawie, czyli ograniczenia importu z Ukrainy, Komisja Europejska podjęła decyzje korzystniejsze dla polskich rolników. No ale na razie nie bardzo widać, żeby pan premier tę swoją rzekomą, legendarną skuteczność wykorzystywał.
To jeszcze biorąc pod uwagę o tej skuteczności, no bo w ostatnich dniach Donald Tusk mówi, mamy to, odzyskaliśmy praworządność, mamy ponad 160 miliardów euro, no czyli ponad 600 miliardów złotych. Nie dziwi to pana, że Komisja Europejska tak szybko, mimo wszystko zdecydowała się przekazać, czy zadeklarować się, że przekaże Polsce pieniądze, biorąc pod uwagę, że na razie no, żadna ustawa nie przeszła, nic co jakoś diametralnie zmieniałoby polski wymiar sprawiedliwości, ani nic co diametralnie zmieniałoby też sytuację w sprawie kamieni milowych, tylko ja bym nawet uznał, że to tak trochę na gębę, tak na zasadzie, że będzie dobrze. Z czego według pana to wynika, bo wiele osób jest no, trochę zdziwionych tą informacją, biorąc pod uwagę, że właśnie tych prac legislacyjnych na razie nie ma.
Nie wiem, czy pan wie, że jedno z ulubionych powiedzonek obecnego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego to jest: na gębę to jest krem Nivea. Sam to od niego słyszałem wielokrotnie. I można by poniekąd tak tutaj powiedzieć, gdyby nie to, że rzeczywiście no, sprawa jest, jakby to powiedzieć, dwutorowa. To znaczy, jedna kwestia jest taka, że ewidentnie przy KPO chodziło o zmianę rządu i o nic więcej, ale z drugiej strony nie zapominajmy, jak skonstruowany jest Fundusz Odbudowy i Wzmacniania Odporności, jak ten projekt się formalnie nazywa. To jest w przypadku Polski, bo różnie to jest w przypadku różnych krajów członkowskich, 18 transz. Połowa z tych transz to są kredyty. I do każdej transzy są warunki. No to nie jest tak, nawet jeżeli przyczyny odblokowania KPO są polityczne, a na razie to jest, jak słusznie pan zauważył, na poziomie pewnej deklaracji, to nie jest tak, że Komisja Europejska może kompletnie pominąć warunki, które są opisane w naszym aneksie do KPO i po prostu wypłacić te pieniądze, które zresztą nie przyjdą do budżetu w postaci jakiegoś jednego zastrzyku, który można wydać na dowolne kwestie. Ja Ile razy trwa dyskusja o KPO, mam wrażenie, że cały czas zapomina się o tym, jak to jest zbudowane. My będziemy musieli spełnić konkretne warunki. Te ustawy, które są wymienione, ustawy, regulacje, projekty, które są wymienione w aneksie do KPO, będą musiały być spełnione. To są takie rzeczy jak choćby podatek od rejestracji samochodów spalinowych i podatek od samego posiadania samochodu spalinowego, o czym już zaczyna mówić przecież w tej chwili Ministerstwo Klimatu, które się tym zajmuje. Będą te pieniądze wypłacane w poszczególnych transzach. Połowę z tych 18 transz będziemy musieli spłacać tak, jak się normalnie spłaca kredyt, owszem, nisko oprocentowany, ale jednak kredyt, więc tutaj nic nie będzie automatyczne. A jednocześnie część tych warunków, które mają być spełnione, przynajmniej taka jest moja opinia, po pierwsze uderza w obywateli, tak jak na przykład te podatki od samochodów spalinowych, po drugie bardzo głęboko wkracza w te dziedziny, które powinny być wyłącznie naszą wewnętrzną sprawą. Tam przecież na przykład są punkty, które dotyczą regulaminu Sejmu. No, dlaczego KPO nagle ma coś wspólnego z regulaminem polskiego Sejmu? To jest zadziwiająca sytuacja, ale trzeba też przypominać, że przecież KPO w tej postaci uzgodnił z Komisją Europejską rząd Mateusza Morawieckiego. Obecny rząd to odziedziczył, natomiast to nie on uzgadniał, jakie tam warunki są zawarte.
I jeszcze jeżeli chodzi o naszą czysto krajową politykę, komisje śledcze, które cały czas dzieją się w polskim Sejmie, praktycznie codziennie jest jakaś komisja do spraw wyborów kopertowych, afery wizowej czy to Pegasusa. Pan, obserwując te komisje, myśli, że te komisje rzeczywiście mogą coś nowego nam pokazać, może się coś na nich wydarzyć, co rzeczywiście zmieni obraz polskiej sceny politycznej? Bo wiele osób na razie podchodzi, że no, może rzeczywiście nowy rząd nie spełni wszystkich obietnic, ale przynajmniej rozliczą PiS.
No, nowy rząd przede wszystkim jedzie na rozliczaniu PiS, a nawet bardziej na tworzeniu takiej atmosfery. Jak się przyjrzymy temu, co się dzieje w różnych instytucjach, ja akurat mam dużo takich sygnałów, to jest to naprawdę jazda walcem i to taka momentami bardzo nieelegancka. Mam na myśli to, że ludzie są zwalniani w znacznie gorszy sposób, a instytucje są też rozwalcowywane w znacznie gorszy sposób niż to miało miejsce po przejęciu władzy przez PiS. No tutaj przykładem może być choćby telewizja publiczna, gdzie ileś osób z tych twarzy telewizji tej poprzedniej po prostu nie ma żadnych informacji, co z nimi dalej. To jest jakaś kuriozalna sytuacja, jeżeli się chce kogoś zwolnić, to się go po prostu zwalnia, a nie odcina się go od informacji i taka osoba nie wie, jaki jest jej status. Ale to nawiasem mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o komisję, Ja muszę przyznać, że ja ich, bo pan powiedział obserwuję, jak pan obserwuje te komisje, ja muszę przyznać, że ja ich nie obserwuję właściwie poza jedną, czyli komisją, i to też tak po łebkach, czyli komisją do spraw Pegasusa, a nie obserwuję ich dlatego, że w zdecydowanej większości te komisje to jest po prostu teatr, którego wynik i tak jest doskonale znany. To znaczy zwolennicy koalicji wyjdą i powiedzą, zobaczcie, jaki ten PiS był straszny, zwolennicy PiS wyjdą i powiedzą, dzieje się nam wielka krzywda, myśmy robili to, co było konieczne dla państwa. No i tyle, i tu nic z tego nie wyniknie. Zresztą w przypadku komisji kopertowej akurat mieliśmy świetny raport NIK na ten temat, który już wszystko moim zdaniem, co konieczne, zawierał. Tę komisję uważam w związku z tym za zbędną. Natomiast dlaczego mówię o komisji do spraw Pegasusa i ją wyróżniam? Dlatego, że uważam, że PiS bardzo źle traktował sprawy prywatności obywateli, bardzo powiększył kompetencje inwigilacyjne różnych służb. To jest sprawa zdecydowanie niedoceniana i w tym jednym przypadku, mam nadzieję, ona nie jest wielka, ale jakaś tam jest, że z tej komisji, z jej obrad, z jej działania wynikną jakieś systemowe wnioski, które wymuszą na obecnej władzy chociażby ograniczenie kompetencji inwigilacyjnych tych służb. Bo proszę zwrócić uwagę, że chociaż Platforma z koalicjantami doszła do władzy z hasłami, że my odwrócimy to, co złego robił PiS, to akurat w tej kwestii, czyli ponownego powiększenia zakresu prywatności albo odebrania tych kompetencji inwigilacyjnych służbom, na razie nic nie zrobili. A przypomnę, że bardzo powiększono kompetencje na przykład Krajowej Administracji Skarbowej, nowe kompetencje wrzucono Służbie Ochrony Państwa, Straży Granicznej. Mamy naprawdę chyba 9, jeżeli dobrze pamiętam, 9 albo 8 służb w Polsce, które mają uprawnienia do kontroli operacyjnej. To jest zdecydowanie za dużo i niestety nowy rząd na razie nie ma żadnego projektu, który by te kompetencje ograniczał. Może ta komisja wymusi takie działanie.
To było już takie preludium do następnego pytania w kontekście właśnie oceny tych pierwszych tygodni rządów Donalda Tuska, no bo wiemy doskonale, że tych konkretów na 99,9% nie uda się spełnić, na pewno nie nawet większości z nich. No i biorąc pod uwagę też to, jak teraz wygląda narracja nowego rządu, jakby pan właśnie ocenił te jego pierwsze tygodnie, bo wydaje się, że to jest taki miesiąc miodowy, nawet biorąc pod uwagę też te sondaże, które są na razie bardzo dobre, no ale ile on może trwać, jeżeli te postulaty przedwyborcze nie będą spełniane?
Co do sondaży, to najpierw bym zwrócił uwagę na taką ciekawą rzecz, mianowicie okazało się, że bardzo wzrosły notowania Konfederacji. Bodajże w najnowszym sondażu, który widziałem, do 12%. I z czego to wynika? No to wynika z tego, że Konfederacja zachowuje taką, powiedziałbym, merytoryczną trzeźwość, a jednocześnie staje się silna słabością PiSu, który kompletnie utkwił w jakimś takim dziwnym stuporze na zasadzie nie wyszło nam, jak mówiliśmy do twardych, to teraz będziemy więcej mówić do twardych, to nam przybędzie. No to jest oczywiście absurd. Natomiast jeżeli chodzi o te pierwsze tygodnie, no właściwie nawet miesiące już można powiedzieć, nowego rządu, to głównie on się skupia na tworzeniu atmosfery rozliczeń, czyli na czymś innym niż miał się skupiać według zapowiedzi Donalda Tuska, a lista 100 konkretów na 100 dni, przypomnę, bo to tak było zatytułowane, no to chyba najlepszy do niej komentarz wygłosił nie tak dawno pan senator Adam Szejnfeld, który pytany tam w jednym z wywiadów o te 100 konkretów, to w ogóle z takim niedowierzaniem spojrzał i powiedział, ale czy ktoś naprawdę mógł wierzyć, że to są rzeczy do zrobienia w 100 dni? No czyli to było takie powiedzenie wyborcom, ale wy głupi jesteście, znowu się daliście nabrać. I od razu tutaj bym chciał zbić argument, który się pojawia, bo wiele osób, również polityków Platformy Obywatelskiej mówi, no ale to był program Platformy, a przecież my mamy koalicjantów, koalicjanci się nie godzą na wszystko. To jest oczywiście obłudne tłumaczenie, dlatego że było wiadomo, że Platforma Obywatelska, czy Koalicja Obywatelska szerzej będzie rządzić z koalicjantami i było to doskonale wiadomo w momencie, kiedy oni prezentowali już te 100 konkretów na 100 dni. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, pytanie o program rządu, czyli rządu koalicyjnego w przyszłości, wskazywali na 100 konkretów, czyli to było traktowane przez Donalda Tuska jako program koalicyjnego rządu do realizacji. Po trzecie, należałoby przynajmniej pokazać projekty regulacji. Skoro oni uważają, że te rzeczy nie przejdą nawet przez koalicję, no może nie przejdą, ale no to niech Koalicja Obywatelska, jako ten najsilniejszy koalicjant, pokaże projekty. Powie, proszę bardzo, mamy projekty przygotowane na bazie tej listy 100 konkretów na 100 dni. No niestety ten projekt nie zyskał akceptacji koalicjantów, ale ten zyskuje, mamy gotowy projekt, uchwalamy ustawę, przekazujemy do pana prezydenta, zobaczymy, co on z nią zrobi. Ale to się nie dzieje. Czyli okazuje się, że ta lista to po prostu takie robienie wyborców w bambuko, dosyć ordynarne.
Natomiast wspomniał pan o Konfederacji. Nawet Konfederacja, czy politycy Konfederacji Mówili dość przychylnie na temat jednej sytuacji związanej z naszym rządem, czyli apel Władimira Zełenskiego, wezwanie na granicę. Pojechał tam ukraiński rząd z Denysem Szmyhalem na czele, no i powiedział, że tu nie ma polskiego rządu, tak, że to jest ich wyraz dobrej woli, a polski rząd to tak jakby odrzuca. No i biorąc pod uwagę to, biorąc też pod uwagę te nadchodzące negocjacje między polską a ukraińską stroną i te całe narracje, które się z obu stron przelewają, jakby pan dzisiaj ocenił relacje Polski z Ukrainą i właśnie tą reakcję rządu Donalda Tuska, no, który nie stawił się na granicę, na, można powiedzieć, wezwanie prezydenta Zełenskiego.
Rząd Donalda Tuska stara się balansować tak, żeby nie narazić się za bardzo opinii publicznej, bo zdaje sobie doskonale sprawę z tego, że i protesty rolników mają duże poparcie i nastroje, jeżeli chodzi o Ukrainę, no mocno się pogorszyły. Taka ciekawostka zresztą, na Ukrainie nastroje, jeżeli chodzi o Polskę, też się pogorszyły, bo tam w ostatnim sondażu, jaki widziałem sprzed, nie wiem, tygodnia chyba mniej więcej, Polska nie jest już przez Ukraińców uznawana za kraj najbardziej sobie przychylny. Wyprzedzili nas leciutko Niemcy, natomiast bardzo w przypadku Polski spadły notowania tych odpowiedzi, że Polska jest bardzo przychylna. Teraz zdecydowanie dominują odpowiedzi raczej przychylna. Natomiast no, samo to, że wyprzedzili nas Niemcy, o których przypomnę, polscy politycy w 2022 roku mówili, że Niemcy już na stałe zepsuły stosunki z Ukrainą, że już się nie podniosą, że już nie odzyskają swojej pozycji w Kijowie. No, okazuje się, że nawet na poziomie sympatii Ukraińców, nie mówiąc już o wpływach politycznych, Niemcy sobie doskonale z tym poradzili, co zresztą ja przewidywałem właściwie od początku, że tak się stanie. Natomiast no, nie wnikając teraz już w motywację rządu Donalda Tuska, ja oczywiście dobrze oceniam to, że rząd się nie stawił na jakieś wezwanie rządu z Kijowa, przepraszam, premiera Szmyhala. No to nie jest tak, że rząd ukraiński sobie może na pstryknięcie wzywać polski rząd na granicę, żeby się tam stawił, zwłaszcza że jeżeli ktoś tego typu przedsięwzięcie planuje, to można podejrzewać, że ono jest zaplanowane jako chwyt PR-owy. I ja rozumiem, że tutaj polska strona też nie miała pewnie pełnej wiedzy, jak może to wykorzystać na swój użytek strona ukraińska i dlatego się tam nie pojawiła, więc to była chyba jedyna rozsądna, możliwa decyzja.
A jak pan też interpretuje te słowa Donalda Tuska, który mówił, że czekają na nas największe wyzwania od kilkudziesięciu lat i te całe też zamieszanie wokół rzekomej możliwości wysyłania wojsk natowskich na Ukrainę, to poszło dementi z wielu krajów, z wielu stron. Natomiast jakby pan ocenił to całą, bym powiedział, kampanię informacyjno-medialną, bo wiele osób, bym powiedział tak kolokwialnie, podłapało ten temat i nawet tak, które już straszyło, że zaraz będzie wojna, coś się wydarzy.
To jest bardzo tajemnicza sytuacja, której, jak sądzę, my nie do końca możemy ją przeniknąć. To przypomnę, że się zaczęło od oświadczenia premiera Słowacji Roberta Fico jeszcze przed tym spotkaniem w Paryżu. Ja brałem to przez dwa, dlatego że Robert Fico ma swoją agendę polityczną na Słowacji. On będzie podkreślał zawsze tego typu sytuacje, żeby u swoich wyborców zapunktować i pokazać, że się różni. Natomiast to, co potem z tego spotkania wypłynęło, świadczyłoby o tym, że Fico akurat w tym wypadku jakoś bardzo nie przesadzał, no bo mieliśmy słowa prezydenta Macrona, potem mieliśmy relację pana prezydenta Andrzeja Dudy, który nawet nie ukrywał, że to był jeden z najgorętszych tematów podczas tego spotkania. I są tu bardzo różne interpretacje. Są takie, że chodziło o to, żeby dać sygnał Rosji bardzo wyraźny, że Europa jest gotowa nawet wysłać wojska w jakimś tam charakterze, bo jak rozumiem, no tutaj nie chodziło o to, żeby wysłać je na linię frontu, tylko raczej w charakterze jakichś sił pomocniczych. Tam była mowa w pewnym momencie, to tak tłumaczono słowa prezydenta Macrona, że chodzi o oddziały, które miałyby się zająć rozminowywaniem, czyli tym, co przypomnę, polscy tak zwani policjanci robili w tajemnicy przed obywatelami przez kilka miesięcy już na Ukrainie. Natomiast tak naprawdę jaka to była motywacja, myślę, że my nie wiemy i być może w ogóle nie będziemy nigdy wiedzieć. Dla mnie ważne jest jedno, to znaczy, żeby polscy żołnierze nie pojechali na Ukrainę. I martwi mnie to, że wszystkie deklaracje ze strony polskich polityków, bo i ze strony pana prezydenta, i ze strony pana premiera są takie jakby warunkowe. Jak się im przysłuchać, dokładnie przeczytać to, co mówią ci panowie, co mówi też jeden z wiceministrów obrony, widziałem dzisiaj taką wypowiedź, to wszystkie te wypowiedzi są na zasadzie teraz nie planujemy, nie ma tego na agendzie. To nie są wypowiedzi takie jak Roberta Fico, który jasno powiedział, słowaccy żołnierze nie pojadą na Ukrainę, koniec, kropka. Fico nie robił żadnych zastrzeżeń, nie mówił teraz, nie mówił nie planujemy, tylko powiedział nie pojadą, koniec. No więc ja bym chciał to samo usłyszeć od polskich polityków. Natomiast możliwa jest jeszcze taka interpretacja tej sytuacji, że jest to swego rodzaju nacisk, zwłaszcza ze strony prezydenta Macrona, na realizację koncepcji wspólnych sił obronnych Unii Europejskiej, która by miała zostać zrealizowana przy okazji zmian traktatowych, bo pamiętajmy, że to też jest w grze, to jest sprawa, o której dzisiaj się może mniej mówi, bo rozmawiamy o protestach rolników, czy właśnie o takich wypowiedziach jak teraz, natomiast to przecież cały czas w grze jest.
To jest kierunek bardzo wyraźnie określony przez Berlin i Paryż również. I tutaj tego typu propozycje, jakieś plany, sugestie dotyczące właśnie wysyłania żołnierzy poza NATO, bo to jest też ważne, na Ukrainę, mogą być taką próbą wskazania, że to jest dobry kierunek, takie europejskie siły obronne.
Panie redaktorze, tutaj stawiamy kropkę. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Oczywiście zachęcam do pisania swoich opinii, lajkowania, subskrybowania Państwa i naszym gościem był redaktor Łukasz Warzecha. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.